Dzień dobry, moi drodzy. Co to jest? To jest czeremcha. Ona teraz kwitnie. Uważana jest za agresora i za chwast w naszych lasach, ale ja się z tym nie zgadzam, gdyż ona ma cudowne właściwości, przecudowne. Teraz kwitnie, z tych kwiatów możemy robić różne rzeczy. Możemy je po prostu nazbierać i ususzyć, ale możemy też robić ocet z kwiatów czeremchy, możemy robić macerat z kwiatów czeremchy, możemy robić nalewkę z kwiatów czeremchy. Potem będą owoce. Nalewka z tych owoców to jest moje wielkie odkrycie, powiedzmy ziołowo-kulinarno-lecznicze i koniecznie robiona na pestkach. Owoce czeremchy wyglądają tak, że jakby drylowanie nie jest do końca możliwe, bo no, to jest właściwie pestka obleczona tylko cienką skórką. Natomiast tych pestek absolutnie nie powinniśmy się bać. Ja Wam teraz powiem dlaczego. Po pierwsze, w pestkach znajduje się amygdalina. Ta amygdalina znajduje się nie tylko w pestkach, ale również w kwiatach, liściach, pączkach. Jakbyście spróbowali jakiejkolwiek części z czeremchy, to będzie ona miała taki charakterystyczny migdałowy smak. To jest właśnie ta amygdalina. Związek, który został odkryty przez francuskich naukowców, ale to dopiero amerykański uczony Krebs ze swoim synem prowadzili na nim badania i wprowadzili jakby do szerszej świadomości ludzi, nazywając to witaminą. Czasami możemy się spotkać z tym, że amygdalina to jest witamina B17. To nie jest witamina, dlatego że z chemicznego punktu widzenia ona z witaminą nie ma nic wspólnego, ale po prostu zrobili to w ten sposób, gdyż właśnie chcieli wprowadzić to na rynek, a tytułując to lekiem nie byłoby takiej możliwości, wiązałyby się z tym duże komplikacje proceduralne i duże koszty, więc wprowadzili to po prostu jako witaminę. Ale amygdalina jest cudowną substancją. My się trochę jej boimy, bo kojarzymy ją głównie z pestkami i z cyjanowodorem, czyli kwasem pruskim, który tam się znajduje. Wygląda to tak, że amygdalina faktycznie w naszym organizmie ulega hydrolizie i jednym z produktów tej hydrolizy jest cyjanowodór, czyli pruski kwas. Ale paradoksalnie ten pruski kwas nie chce nas zabić, tylko chce nam życie uratować, bo najprawdopodobniej to jemu właśnie zawdzięczamy antynowotworowe właściwości. To właśnie cyjanowodór ma te antynowotworowe właściwości. I teraz Boimy się pestek, drylujemy wiśnie, drylujemy wszystkie inne owoce. Spójrzmy na nasze babcie. Czy wasza babcia miała nalewkę z wiśni wydrylowaną czy z pestkami? No pewnie w większości te babcie miały nalewki z pestkami. Moja babcia też miała z pestkami, co nie znaczy, że nie umiała drylować wiśni, bo ja osiągnęłam mistrzostwo w drylowaniu wiśni wsuwką do włosów. Nie wiem, czy wy też potraficie, ale gdybyśmy zrobili takie mistrzostwa, to chyba ja bym jednak była poważną kandydatką do podium. Więc robiła z tego różne drzemy, robiła soki i wtedy drylowała różne inne przetwory. Natomiast za Boga nie dała wydrylować wiśni do nalewki. Czyli ta tradycja stosowania, o której ja tyle razy mówię, która się sprawdza przez wieki, a która wie, że w nalewce te pestki również przyczynią się do jej dobroczynnych właściwości leczniczych, no ma zastosowanie i potem babcia w jesienne i zimowe wieczory dla zdrowotności z kredensiku po jednym kieliszeczku sobie popijała tej nalewki i żyła. Moja prababcia żyła 99 lat, moja babcia też żyła długo, więc no coś w tym musi być. Natomiast ja, jak wiecie, jestem z pierwszego wykształcenia ekonomistką, kończyłam Uniwersytet Ekonomiczny, uwielbiam matematykę. Moim zdaniem matematyka tłumaczy cały świat, też ten świat artystyczny, który jest częścią mojego życia, też ten świat ziołowy. I właśnie chciałam Wam powiedzieć, co mówi matematyka na temat kwasu pruskiego, czyli tego cyjanowodoru. Ano mówi tak, że w jednym kilogramie owoców z pestkami, czyli mamy śliwki, właśnie czeremcha, wiśnie, mirabelki, tak, znajdują się 2 mg cyjanowodoru. Dawka śmiertelna, jednorazowa dawka śmiertelna dla człowieka to jest 1 mg cyjanowodoru na kilogram masy ciała. Czyli dla człowieka, który waży 70 kg, no Katarzyna waży trochę więcej, no ale cóż, ja mam po prostu ciężkie kości. No jestem wysoka i mam ciężkie kości, tak? I to będzie oficjalna wersja, jedyna oficjalna i niezaprzeczalna wersja. W każdym bądź razie dla człowieka, który waży 70 kg, taki człowiek musiałby zjeść naraz 35 kg owoców razem z pestkami, przegryzając je, żeby zatruć się cyjanowodorem. No czy to jest możliwe? Nie jest to raczej możliwe, żebyśmy zjedli dwa wiadra wiśni albo zjadli dwa wiadra czereśni z pestkami, a na pewno ten kilogram wiśni, który my zalewamy litrem spirytusu i potem pijemy przecież przez wiele tygodni, nie jest nam w stanie zrobić nic złego. No to ja myślę, że ja Wam to ładnie wytłumaczyłam.
A tymczasem popatrzcie sobie na kwiatek. Ja się z Wami żegnam. Życzę Wam pięknego dnia. Bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi, emanujcie dobrą energią, bo psychoneuroimmunologia pokazuje, że tak jak jesteśmy do życia nastawieni, tak również funkcjonuje nasz układ odpornościowy. Ściskam Was, kochani. Pa, pa. I dolarek też Was ściska.